Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie siódme. Funkcja h jest opisana za pomocą tabelki. Podpunkt A. Jaką wartość funkcja h przyjmuje dla argumentu -2? Podpunkt B. Wypisz wszystkie argumenty, dla których funkcja h przyjmuje wartości większe od -3. Podpunkt C. Podaj opis słowny oraz wzór funkcji h. I popatrzmy w podpunkcie A. Jaką wartość funkcja h przyjmuje dla argumentu -2? A więc wśród argumentów wyszukujemy liczbę -2. No i dla -2 funkcja przyjmuje wartość -4. Podpunkt B. Wypisz wszystkie argumenty, dla których funkcja h przyjmuje wartości większe od -3. No teraz wśród wartości funkcji wyszukujemy wszystkich liczb, które są większe od -3, czyli to będzie -2, -1, 0 i 1. No i teraz wypisujemy argumenty, dla których funkcja przyjmuje te wartości, czyli mamy 0, 1, 2 i 3, czyli x jest równy zbiorowi złożonemu z czterech elementów 0, 1, 2 i 3. Podpunkt C. Podaj opis słowny oraz wzór funkcji h. No musimy popatrzeć na naszą tabelkę, na nasze pary i zastanowić się, jak powstają te wartości. Czyli dla argumentów -3 mamy wartość -5, dla argumentu -2 mamy wartość -4, dla argumentu 0 mamy wartość -2, dla argumentu 1 mamy wartość -1, dla argumentu 2 mamy wartość 0 i dla argumentu 3 mamy wartość 1. Widzimy, że każda wartość funkcji powstaje przez odjęcie od argumentu liczby 2. Minus 3 minus 2 to minus 5, minus 2 minus 2 to minus 4, 0 minus 2 to minus 2, 1 minus 2 to minus 1, 2 minus 2 to 0 i 3 minus 2 to 1. Zatem funkcja h przyporządkowuje argumentom liczby o 2 mniejsze. No i zapiszemy to jeszcze za pomocą wzoru, czyli h od x to x minus 2.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.